Zaprezentować dzisiaj nowości ostatniego miesiąca. Tak naprawdę nie jest tego zbyt wiele i jest to w większości pielęgnacja, jednak jeśli macie ochotę zobaczyć, to zapraszam. Zacznijmy może od produktów do twarzy, ponieważ mam ich najwięcej. Jako pierwszy płyn do mycia twarzy bez wody Niszcz Pryszcz z kosmetyków DLA. Z bardzo fajnym otwarciem. Więcej opowiem Wam niedługo, zrobię Wam może test na żywo nawet, ponieważ myślę, że ten produkt jest godny uwagi. Następnie płyn micelarny z Kolastyny Young. Jest on głównie przeznaczony do cery trądzikowej, cery problematycznej. Zawiera w swoim składzie olejek herbaciany, olejek rycynowy. Recenzja pojawiła już się na blogu, więc Wam podlinkuję w opisie. Następnie żel myjący, peeling i maseczka również z Kolastyny, również z serii Young. Kosmetyk jest w formie takiej pasty i jego recenzja znalazła już się na blogu, więc recenzję będziecie mieli w opisie. Ostatni produkt z Kolastyny, również z serii Young. Jest to krem nawilżający przeciw niedoskonałościom z efektem matującym. Niewielka 50 ml tubka. Krem dopiero testuję, więc więcej o kremie napiszę Wam na blogu, kiedy już go przetestuję. Mam trzy produkty z Duafe. Jest to polska marka wytwarzająca kosmetyki prosto z Afryki. I tutaj mamy organiczne masło shea, które stosuję pod oczy i o którym więcej napiszę Wam już niedługo na blogu. Następnie mam masło kakaowe z dodatkiem masła shea. Czy ono nie wygląda jak lody? No. Pachnie czekoladą, gorzką czekoladą i o nim również niedługo napiszę Wam więcej na blogu. Ostatni produkt z Duafe, a właściwie dwa, bo jedno już mam w użytku, jest to czarne mydło, które stosuję do twarzy i mam nadzieję, że sprawdzi się u mnie tak samo dobrze, jak u innych osób. Ostatnią rzeczą do twarzy z pielęgnacji są maseczki. A właściwie nie tylko do twarzy, ponieważ mam tu również dwie maseczki z Dermaglin.
Maseczka przeciwzmarszczkowa dla mojego chłopaka i maseczka oczyszczająco-odżywcza również dla chłopaka. Znalazły się również dwie maseczki do stóp, regenerująca maska do stóp i trzy maseczki do twarzy. Maseczka Kleopatra z zieloną glinką, miodem, olejem różanym i jedwabiem i dwie maseczki oczyszczająco-odżywcze z glinką zieloną. Zobaczymy, jak się sprawdzą. Jeśli chodzi o kolorówkę, to mam dwie rzeczy. Pierwszą z nich jest marker do brwi. Mam go w kolorze dark brown i jest idealny do podkreślenia brwi, do dorysowania sobie włosków, do wypełnienia ich. Więcej również na blogu. Na pewno pojawi się w którymś z makijaży. Niedawno otrzymałam certyfikat rzetelnej blogerki z portalu Trustedcosmetics i wraz z tym certyfikatem otrzymałam małą niespodziankę. Był to błyszczyk z Marizy Cheek Lip Gloss. Jest to taki praktycznie transparentny błyszczyk takim delikatnym różowym kolorku. Następnie mam kilka produktów do włosów, które już zdążyłam opisać Wam na blogu. Jest to zestaw z Nivea. Jest to odżywka Repair and Target Care do włosów suchych i łamliwych oraz szampon z tej samej serii. Drugi zestaw do włosów, jak się domyślacie, jest zestaw z IlMilano. Jest szampon i maska. Ostatnią nowością, jaka się u mnie znalazła, są dwa suplementy diety, z czego jeden otrzymałam w ramach współpracy, a drugi zamówiłam sobie sama. A mowa tu o BioCela. O testowaniu BioCela poinformowałam Was również już na blogu wcześniej i zaczęłam swoją 3-miesięczną kurację.
Kapsułki BioCLA wyglądają tak. Jest to suplement diety, który wspomaga nasz układ trawienny, szczególnie osoby, które są wegetarianami, ponieważ naturalnie BioCLA występuje właśnie w mięsie, a jako że ja jestem właśnie wegetarianką, to zdecydowałam się właśnie na ten suplement. A drugim suplementem jest to suplement bezpłatny do zamówienia na stronie. Właśnie jeśli dostajecie pełnowymiarowy suplement i w nim w środku, w tym suplemencie jest taka karteczka z kodem, która upoważnia Was do odebrania właśnie jednego z suplementów. Wybrałam chrom, biochrom, który odpowiedzialny jest przede wszystkim za utrzymanie odpowiedniego poziomu cukru we krwi. To by było dzisiaj na tyle. Mam nadzieję, że moje nowości Wam się podobały i jeśli mieliście coś z moich nowości bądź chcielibyście mieć, dajcie znać w komentarzu.